W Wyrzykach. Wiem, jak to ważny temat dla Państwa. Zaprosiłam też media, dziękuję mediom, że pojawiły się na tym spotkaniu, bo emocje, które budzi budowa biometanowni w Wyrzykach, no po prostu przynajmniej zasługują na to, żeby je pokazać. Widzimy po tym spotkaniu, że ciężko będzie wygasić te emocje. A dlaczego ciężko będzie wygasić? To chcę też przedstawić dzisiaj mediom i zaraz Państwo też będą mogli swoje argumenty przedstawić. Przede wszystkim budowa tej biometanowni w tak bliskiej odległości od zabudowań, zwłaszcza w miejscowości, która w tej chwili wydaje mnóstwo pozwoleń na budowę, staje się takim miejscem, taką trochę sypialnią, zapleczem miasta. Coraz więcej osób chce mieszkać na wsi, rozumiem. Na pewno nikt nie będzie się uskarżał na działalność rolniczą, bo zdaje sobie sprawę, gdzie się wyprowadza, ale nikt nie godzi się na to, żeby biometanownia w odległości 300 metrów od jego zabudowań powstała. Zwłaszcza, że mamy też informacje dotyczące na przykład takich biometanowni, biogazowni za granicą, w Niemczech czy w innych krajach, gdzie co druga ta biogazownia, biometanownia jest awaryjna, powoduje wybuchy albo rozszczelnienie zbiorników, w których miałyby się znajdować te wszystkie odpady. Co też dla tej miejscowości ma ogromne znaczenie, dlatego że spora część mieszkańców ma głębinowe studnie i stamtąd pobiera wodę. Jest to ryzyko zatrucia wody pitnej i no, nie przemawiają do mnie argumenty firmy, która przekonuje o tym, że to będzie system niezawodny, bo na papier wszystko przyjmie i jakby zdajemy sobie sprawę, że nie jest to takie proste i coś się zawsze może wydarzyć. Ważną kwestią w kontekście tej budowy jest to, że w odległości kilku kilometrów od Wyrzyk powstały dwie takie, albo powstaną dwie takie biogazownie, biometanownie. To jest Kalinowo, tam mamy przemysł mleczarski, więc też hodowlę krów, więc jest to dość zrozumiałe. Będzie ona też rolnicza w Czarnocinie, ale już wiemy, że się przekształca w jakąś spółkę zoo i już tak może rzeczywiście nie wyglądać to tylko rolniczo. Drugą kwestią, która mnie przejęła bardzo, to są wsady, które są potrzebne do tych biogazowni. I to też wybrzmiało na tym spotkaniu z Państwem w Wyrzykach, bo okazuje się, że ta działalność rolnicza, która skupia się wokół tych zakładów przetwórstwa odpadów, nikt nie jest w stanie w okolicznych gospodarstwach zapewnić tego wsadu, czyli te śmieci będą przywożone do nas Po prostu ze wszystkich zakątków Polski. Nie możemy się stać śmietnikiem. Zielone płuca Polski nie mogą stać się śmietnikiem Polski i na to też nie ma zgody. Dla mnie ważna jeszcze jest kwestia infrastrukturalna, czyli drogi. Żeby takie wsady zapewnić, żeby zbudować taką biometanownię, potrzebujemy też, żeby tą drogą, wiejską drogą przejeżdżały koparki, maszyny, tiry. Tutaj Państwo wyliczyli, że to dziennie ile byłoby tych tirów?
60.
60 tirów dziennie. Sama mieszkałam przez kilkanaście, podejrzewam kilkadziesiąt, jak ten ruch tranzytowy ruszył, mieszkałam w domu przy trasie, gdzie jeżdżą tiry. Wiem, z czym się to wiąże i nawet jeśli inwestor, który chce zbudować biometanownię, mówi, że wyciszy hałasy związane z funkcjonowaniem biometanowni, to nie wyciszy hałasów związanych z transportem. Nasze drogi są nieprzystosowane w gminie do tego, by po nich jeździły tiry. Kwestią, która dla mnie też jest jeszcze istotna w odpowiedzi na potrzeby przedsiębiorców i ich floty samochodowej, podłączenie do ruchu do tras ekspresowych, które w Jeziorku miało być wiaduktem, a stanie się dzięki moim staraniom rondem, czyli rozładuje znowu ten ruch po to, żeby te tiry nie wjeżdżały do naszych miejscowości, żebyśmy nie musieli tego wdychać i nie musieli tego słyszeć. Znowu ta biometanownia spowoduje, że te tiry jednak byłyby w naszych małych miejscowościach. I ja, wysłuchawszy i Państwa, dziękuję też za to zaproszenie do Wyrzyk i wysłuchawszy tej firmy, no nie jestem przekonana, że to się nie odbije na zdrowiu i na kieszeniach również mieszkańców, dlatego że wartość tych zabudowań, które Państwo posiadają, tego majątku, który Państwo mają, na pewno znacząco się obniży. To, co chcę powiedzieć ze swojej strony, to ja już jestem po rozmowie w RDOŚ-u. I to, co jest dla mnie ważne, że takie inwestycje nie mogą powstawać z naruszeniem dóbr państwa, czyli mieszkańców tej miejscowości. Wy nie możecie być ukarani za to, że ktoś chciał wydzierżawić pole i zarobić na tym potężne pieniądze, żeby powstała taka biometanownia bez konsultacji tego z państwem. Stąd też moje zaproszenie i chcę Wam Państwu powiedzieć, że na następne takie spotkanie, wiem, że Regionalna Dyrekcja Ochrony Środowiska rozeznaje się już w tym temacie, wie już, jakie są nastroje społeczne, wie doskonale, że Państwo tego po prostu nie chcecie i to będzie miało też ogromny wpływ, podejrzewam, na wydanie takiej opinii do takiej inwestycji. Chciałabym, żeby jeszcze Państwo przedstawili swoją argumentację co do tej kwestii budowy tej biometanowni i jak się odniosło, bo ja też, jak Państwo wiecie, wyszłam w trakcie tego spotkania, nie mogłam dłużej zostać, więc co się jeszcze wydarzyło po moim wyjściu na tym spotkaniu, też bym chciała od Państwa usłyszeć.
To może tutaj kilka słów w imieniu przede wszystkim mieszkańców Wyrzyk i okolicznych wsi. Chciałem przede wszystkim podziękować pani Alicji Łepkowskiej-Gołaś, naszej lokalnej posłanki, która jako jedyna z przedstawicieli właśnie lokalnej władzy postanowiła wesprzeć nas w trudnej sytuacji, w jakiej zostaliśmy postawieni. Ta sytuacja wcześniej, wiadomo, została przez tutaj różne ukrywana, tak? Nie wiedzieliśmy o tym, tak? Przed faktem dokonanym zostaliśmy postawieni. Chciałem przede wszystkim wspomnieć, że nie jesteśmy przeciwni rozwoju przedsiębiorstw. Chcielibyśmy, żeby się rozwijały przedsiębiorstwa, które nie będą wpływały negatywnie na mieszkańców, na koszt naszego zdrowia psychicznego i finansowego. I chciałbym też zaapelować do lokalnego przedsiębiorcy i inwestora, tak, aby wycofał się z tej inwestycji, gdyż no, tak jak właśnie wspomniałem, te inwestycje będą, no wiadomo, z krzywdą ludzką dla nas, tak, dla lokalnych mieszkańców. No i można też zaproponować tak, żeby na przykład pan tutaj przedsiębiorca skupił się na inwestycjach, które zapewnią większą ilość pracy, tak, tak jak na przykład mleczarnia, 500-600 osób, tak, no to są argumenty. Tutaj w tym przypadku słyszeliśmy, że tylko 12-14 osób będzie zatrudnionych, tak, a krzywdę ludzką, tak, no straty ponosi większa ilość, tak.
Warto też zaznaczyć, że te produkty rolne, które powstaną w okolicach biogazowni, będą musiały być oznaczane takim adnotacją, że były wyprodukowane
Kodem
Tak.
przy biometanowni przemysłowej, więc to też wpłynie na cenę tego produktu i tym samym nawet jeśli zatrudnimy w tej biometanowni 12-14 osób, to może się okazać, że więcej osób nie będzie miało środków do życia, czy nie będzie samozatrudnionych na gospodarstwach rolnych, dlatego że nie będzie miało jak wytwarzać, bo nikt tego nie będzie chciał kupić, więc to myślę też ma ogromne znaczenie.
przemysłowej.
Dodatkowo też trzeba wspomnieć, że mamy obok Krajobrazowy Park Doliny Narwi, tak? I to też właśnie negatywnie wpłynie na całą infrastrukturę. Mamy też parę gospodarstw tutaj agroturystycznych, także w pobliżu. Także sporo takich lokalnych biznesów też może upaść, tak, kosztem, wiadomo.
Ja jeszcze od siebie chciałbym dodać, że po obu stronach planowanej biometanowni przemysłowej jest szlak dzikich zwierząt, prawda? Więc też no, to zakłóci w jakiś sposób poruszanie, przemieszczanie się zwierząt, zwłaszcza że powstają coraz nowe drogi i ta zwierzyna, no, chciał nie chciał, będzie wybiegać, prawda? To też jest jakieś zagrożenie wypadków.
To jest 10 hektarów, prawda?
Tak. To jest biogazownia przemysłowa prawie na 10 hektarach, proszę Państwa. To jest no, duża inwestycja, nie? No, która na pewno w niej będzie wydawać się jakieś, wydostawać się nieprzyjemne, prawda, zapachy i będzie wpływać na życie
Jedyna w Polsce taka przemysł.
Komfort życia, tak, tak.
mieszkańców. Tak.
Drodzy Państwo, ja też chciałam powiedzieć tu dla mediów, że Państwo dość szybko zareagowali po zawiadomieniu o obwieszczeniu, tak, wójta gminy Piątnica, który no niestety nie dotarł na to spotkanie mimo zaproszenia. Dwa razy pytałam, czy będzie w stanie przyjechać. Zapewnił mnie, że będzie. Niestety nie dotarł. 22 stycznia takie zawiadomienie się pojawiło. Państwo szybko się zorganizowali i mamy ponad 440 podpisów mieszkańców okolicznych wsi i samej wsi Wyrzyki, którzy są przeciwni tej budowie i mają prawo się wypowiedzieć, bo to ich środowisko. Ja sama jestem z wsi pobliskiej, czy z Piątnicy, no bo skąd, i nie wyobrażam sobie, że ten zapach, ten odór, który będzie się wydostawał, jeśli nawet nie codziennie, ale przy na przykład konserwacji tej biogazowni, nie dotknie też mieszkańców okolicznych miejscowości. No już my mamy z tymi zapachami, po drodze mamy oczyszczalnię ścieków i to wszystko, co nie wpływa na komfort życia, a na pewno nie na możliwość na przykład sprzedania działek budowlanych, które się posiada i które się z dziada, pradziada posiadało i jest to pewna inwestycja w przyszłość dla nas i dla naszych dzieci, więc ja sobie tego też nie wyobrażam. Oczywiście sama też się podpiszę pod tym pismem, które zostało, jak wiem od Pani, przekazane do Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska, do Parku Krajobrazowego i do Urzędu Marszałkowskiego i do Wód Polskich.
I do Wód Polskich.
Więc ja oczywiście ze swojej strony deklaruję, że sama w ślad za Państwa pismem, na podstawie tego pisma i swoich odczuć i swojego podejścia do tej inwestycji też napiszę takie pisma, które wyjdą z mojego biura jutro, zostaną dostarczone do tych instytucji i na pewno nie odpuszczę razem z Państwem walki o to, by ta biometanownia powstała w Wyrzykach. No po prostu nie ma społecznej zgody na to, żeby to powstało. Myślę, że ważne jest to, co też tutaj z Panem rozmawialiśmy chwilę przed spotkaniem, co powiedziała pani minister Czarnecka i myślę, że to powinien Pan powiedzieć też o transformacji.
No ostatnio w radiu, zdaje, że w zeszły piątek jadąc samochodem słyszałem wypowiedź pani minister przemysłu Marzeny Czarneckiej, która brzmiała mniej więcej w ten sposób, że cała ta zielona transformacja nie może odbywać się kosztem lokalnej społeczności. Musimy to robić z głową, bez krzywdy i dla mieszkańców, prawda? Niech to przynosi korzyść, ale budujmy to w takich miejscach, z dala od zabudowań.
Mamy tyle terenów, które możemy wykorzystać, nie narażając ludzi na straty finansowe, zdrowotne czy społeczne, no bo one taki będą miały wymiar. Czy jeszcze ktoś z Państwa chce coś dodać?
Ja jeszcze chciałem dodać, od strony technicznej chciałbym tylko wspomnieć, że na chwilę obecną Polska nie ma wytyczonych norm odnośnie odorów.
Także tutaj w sposób niekontrolowany właśnie te odory mogłyby się wydobywać. Nikt by na to nie mógł mieć wpływu. I też na te właśnie moje pytania tutaj wykonawca potwierdził właśnie na te moje zapytanie. Nie ma norm odnośnie tego, także to by było niekontrolowane budowa.
Nie umiemy tego porównać, co byłoby, tak, co byłoby znośne albo nieznośne, skoro nie mamy wytyczonej normy.
Nie tylko odnośnie odorów, odnośnie i
No na pewno jest to rzecz do zrobienia dla tego rządu i o tym też rozmawiamy, no ale no póki nie mamy takich norm w ogóle, to ciężko mówić o tym, że to będzie znośne dla mieszkańców, tak?
też od odległości od zabudowań nie ma normy.
Ale proszę Państwa, to na nasz teren planowane jest przywożenie takich jak odpadów, jak odpady z zakładów utylizacji zwierząt, odpady osadowe z oczyszczalni ścieków, odpady z zakładów ubojowych, prawda? Całe wszystkie te śmieci z zielonych worków, które odpady biodegradowalne. Latem to będzie leżeć w jakichś silosach, zbiornikach, 40 stopni temperatura i więcej.
To już samo w sobie będzie śmierdziało.
Ten smród, słuchajcie, no 400 pozwoleń, prawie 400 bodajże wydaliśmy pozwoleń na zabudowę jednorodzinną, to wszystko padnie w jakiś sposób, nie?
A to są też, pamiętajmy, inwestycje ludzi całych dorobków życia, czyli wykupienie działki, zakupienie materiału, ktoś już się do tego przygotowywał i w tej chwili co miałby zrobić. Mnie jeszcze bardzo zastanawia ten wątek rozszczelnienia na przykład takiego zbiornika i zatrucia tej wody. To dla mnie bardzo kluczowe, no bo kto wtedy byłby w stanie zapewnić mieszkańcom wodę pitną? No przecież gmina tego nie zrobi. Także ja też oczekuję od pana wójta takiej jasnej deklaracji co do tego, jak widzi tą sytuację, bo nie chciałabym, żeby jednak ktokolwiek skłaniał się ku budowie w tym miejscu tej biogazowni. Tu nikt nie jest przeciwko inwestycjom, tu nikt nie jest przeciwko zielonej transformacji, tak mi się wydaje, jak siedzimy tu przy stole, ale nie w takich warunkach i nie w takiej bliskości zabudowań po prostu.
Dokładnie, jeszcze.
Tak. Jeszcze ja bym chciał dodać od siebie, że my nie jesteśmy przeciwko rozwoju, budowaniu biogazowni rolniczych. Jak najbardziej. Te biogazownie niech powstają w każdej miejscowości. Taki rolnik, posiadając 150 krów bydła i zasilając biogazownię rolniczą gnojowicą, jest w stanie uzyskać moc 30-40 kW, prawda? Wtedy nie ma jakby problemu z budową, rozbudową sieci energetycznej. Ta energia rozchodzi się po najbliższych domostwach, prawda? W przypadku tak dużych inwestycji, no koniecznie jest duże nakłady finansowe w rozwój sieci energetycznej.
Pani jeszcze zaczęła?
No ja chciałam wspomnieć o tej suszy, bo w dzisiejszych czasach klimat nam się ociepla, że tak powiem, i występują.
Przepraszam, poczeka pan chwileczkę, ja zaraz odbiorę, dobrze?
Występuje susza, gdzie u nas w okresie letnim są braki wody po południu, gdzie wszyscy z niej korzystają, no a tutaj wiadomo, do takiej biometanowni ta woda musiałaby być użyta, tak? Więc no, my bez tej inwestycji mamy już braki, a co mowa, jeśli to będzie zbudowane, tak?
Zostanie wybudowane. Mhm.
Więc to...
Tak, jeżeli na takim spotkaniu nam się mówi, że tam dużo wody jest niepotrzebne, czy to woda opadowa, wiadomo jak latem ile tego deszczu spada, będą jakieś zbiorniki, które będą gromadzić, ale wiem też, że taki wsad, który jest w tym zbiorniku, żeby powstał biogaz, on musi zawierać przynajmniej 30% wody, prawda?
Znaczy, tak, to...
To są zbiorniki kilkaset metrów sześciennych, więc to nieprawda. Woda musi być, czy będzie pobierana z wodociągów, a tutaj wiemy, że wodociągi mamy, nie podołają temu zadaniu, więc będą kopane studnie głębinowe, a tutaj też jest problem, bo osuszymy wszystkie tereny rolne, prawda?
Mhm. Jasne.
Jeszcze podczas,
Tak, proszę.
jeszcze podczas właśnie prezentacji pokazywane były zdjęcia przykładowe takich tych biometanowni. Nie były pokazane, jak konkretnie ma to wyglądać, tylko po prostu to były przykładowe, że może, a
A wcale nie musi.
Tak, bo to jest pierwsza w Polsce tak naprawdę.
Znaczy, zastanawiamy się też, i kiedy media jakby o tym napisały, zastanawiamy się, jak duże ma być to przedsięwzięcie, skoro potrzebnych jest 10 hektarów ziemi. To naprawdę musi być kolos. Ja sobie po prostu nie wyobrażam, że nawet mieszkańcy Łomży nie odczują tego, co się tam po prostu wydarzy przy takiej budowie.
To jest pierwsza. Oczywiście to odczują też sąsiednie gminy, prawda?
Tak.
To.
Myślę, że tutaj trzeba by było zaangażować rzeczywiście jeszcze mieszkańców tych gmin ościennych, bo one też będzie na to wpływ, także Państwo się nie poddają, zbierają podpisy dalej. Ja się oczywiście też podpisuję, przekazuję pisma dalej. Jeśli będę miała jakieś informacje zwrotne z Urzędu Marszałkowskiego, z RDOŚ-u czy z Parku Krajobrazowego, też postaram się tam z nimi skontaktować. Na pewno je Państwu przekażę, my pozostajemy w stałym kontakcie. Ja mam też prośbę do Państwa. Media chciały jechać w to miejsce do Wyrzyk, żeby zobaczyć, jak to wygląda. Ja bardzo Państwa zapraszam. Ja niestety nie mogę pojechać, ale chciałabym, żebyście pokazali to swoje miejsce na ziemi i w którym miejscu to ma być, w jakiej odległości od zabudowań, bo to na pewno wyobraźnia tego nie obejmuje, co myśmy zobaczyli, a obok jest plac zabaw.
Pani poseł, to podsumowując, czyli pani wystąpiła do RDOŚ-u?
Wystąpię, tak, już dzisiaj po tym spotkaniu występuję do RDOŚ-u, już z RDOŚ-em rozmawiałam wstępnie, że rzeczywiście nie ma woli mieszkańców do tego, żeby wybudować tą biogazownię, są przeciwni i bardzo mocno argumentują, bardzo rozsądnie argumentują to, dlaczego nie powinna ta biogazownia powstać w tym miejscu.
Mhm. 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 Mhm.
Następne to są Wody Polskie, Urząd Marszałkowski i Park Krajobrazowy. Właśnie ze względu na Naturę 2000 zobaczymy, jakie będą dalsze ruchy. No też myślę, że warto zapytać pana wójta, co w związku z tym i jak wygląda ścieżka proceduralna, czy on jest w stanie zablokować taką budowę na poziomie gminy, czy jednak gdzieś musi się to rozbić wyżej. Podejrzewam, że te opinie na pewno nie będą korzystne dla budowy tej biogazowni.
To jeszcze mam pytanie. 450 osób, mówiliście Państwo, podpisało się. Ilu ma mieszkańców? Ilu mieszkańców mają Wyrzyki? Czy to są mieszkańcy Wyrzyk, czy w ogóle...
Nie, to są...
Nie, to są różne miejscowości, ale wiadomo, że codziennie nie ma wszystkich w domu, więc to chodzenie po podpisy tam...
Mhm, jasne.
Wyrzyki prawdopodobnie około 100 bym powiedział.
Tak,
Około 100, czyli
Tak,
Tak, ale jest zaraz niecały kilometr dalej, po prostu po
Wyrzyki, to są Wyrzyki, proszę,
kolejne, aha, rozumiem.
drugiej stronie pola jest
Czyli
Kalinowo,
miejscowość Olszyny.
powiedzmy Wyrzyk i okoliczne
tak, Kalinowo,
Wszystko w promieniu
miejscowości może tak.
Zabawka, Olszyny,
4 kilometrów, tak.
Jeziorko.
Olszyny,
Mhm.
Szymy kolonia.
Wiktorzyn, czyli Taraskowo, te wszystkie
Żelechy Taraskowo.
Mhm.
miejscowości. Polecam Wam jeszcze Bożejewo obskoczyć. Proszę. O, proszę, proszę, panie radny, zapraszam. A ten listonosz poszedł, tak?
Nie, jest.
Pan listonosz jest, dobrze. Wyłudzin, to są Poniat, to są wszystko miejscowości, które są sąsiadujące, więc ci mieszkańcy są świadomi.
Jasne. Mhm.
Bardzo mi się podobało to, co pan powiedział na tym spotkaniu, że tu nikt nie przyjechał do ludzi niewykształconych, nierozsądnych, że wciśnie komuś w województwie podlaskim po prostu na jakiejś wsi i wszyscy będą przyklaskiwać i będą zadowoleni.
Mhm. Tak.
Nie, ludzie naprawdę mają świadomość, mają wiedzę i wiedzą, że tego nie chcą. Nie chcą tego Żelechy, Truszki, no także jest tego po prostu cała Elżbiecin, jest tego cała masa i ja sobie jako mieszkanka tej gminy nie wyobrażam, że mogłabym pozwolić na wybudowanie tej biometanowni, mimo że uczciwie chciałam dać na tym spotkaniu panu z tej biometanowni, dać się wypowiedzieć, żebyśmy mogli mu zadać pytania, no bo tak uważam wygląda sprawiedliwa debata publiczna.
Mhm.
Ja jeszcze chciałbym dodać, że gmina Piątnica nie ma tyle gruntów, prawda, żeby ten poferment, który powstanie po produkcji tego biogazu, biometanu, wylać na okoliczne pola, prawda? To tutaj się też robi problem, nie? A wiemy, że gminy sąsiednie, gmina...
Czyli następne wywozy, następne tiry,
Tak,
Tak. A nikt nie
następne...
gmina...
mówi, że taki tir się nie rozbije gdzieś z tym, czy po produktem, czy przed
Tak.
A gminy sąsiednie jakby też nie są zainteresowani, bo to gmina Jedwabne, gmina Wizna i Śniadowo, to są typowe gminy rolnicze, gdzie tam też występują gospodarstwa rolne,
produktem.
Tak, każdy ma swoje...
oni będą budować swoje biogazownie rolnicze małe, prawda?
Tak. Czyli jednym słowem zwieziemy wszystkie śmieci z Polski do Wyrzyk.
Zwiozą nam, a później to zostanie i nie wiadomo tak, co z tym zrobić.
Super.
Z Polski za granicę też, tak?
Dobra, fajnie. Bardzo Wam dziękuję. Jedziemy z mediami, żeby pokazać to.